Dzisiaj mamy dla Was przepis, który łączy wszystko, co lubimy. Jest szybki, efektowny, pyszny i wygląda, jakbyście spędzili nad nim pół dnia. Warkocz z ciasta francuskiego z nadzieniem z sera feta, suszonych pomidorów i ziół, upieczony w całości w airfryerze. To idealna propozycja na kolację, przekąskę na imprezę, lunch do pracy lub po prostu dla wszystkich, którzy lubią, gdy coś dobrze wygląda i jeszcze lepiej smakuje. Zaczynamy od farszu. Pół czerwonej cebuli kroimy w kosteczkę i podsmażamy ją na dwóch łyżkach oliwy z oliwek, aż będzie miękka, szklista i lekko słodkawa. W tym czasie przygotowujemy resztę składników. Do większej miski kruszymy opakowanie sera feta. Najlepiej robić to palcami, żeby nie powstała jednolita masa, tylko lekko grudkowata struktura. To ważne, bo wtedy nadzienie będzie przyjemnie puszyste i nie za mokre. Do fety dodajemy jedno jajko, 3 czubate łyżki bułki tartej, które zagęszczą masę i sprawią, że farsz nie wypłynie nam podczas pieczenia. Dorzucamy 3 łyżki drobno posiekanej natki pietruszki dla świeżości i koloru. 2 kawałki suszonych pomidorów pokrojone w drobną kosteczkę, one wniosą słodycz i głębię smaku. Oraz łyżeczkę syropu z agawy. Jeśli nie masz syropu z agawy, spokojnie możesz użyć miodu albo syropu klonowego. Na koniec dodajemy podsmażoną cebulkę i całość dokładnie mieszamy. Powinniśmy otrzymać zwartą, ale nie za suchą masę. Taką, która da się łatwo uformować i będzie trzymać kształt w cieście. Teraz czas na przygotowanie ciasta. Używamy połowy klasycznego arkusza ciasta francuskiego. To idealna porcja, która spokojnie zmieści się w szufladzie airfryera. Teraz czas na przygotowanie ciasta. Używamy połowy klasycznego arkusza ciasta francuskiego. To idealna porcja, która spokojnie zmieści się w szufladzie airfryera. Ciasto rozkładamy na papierze do pieczenia bądź na tym papierze, który był w zestawie z ciastem. Na środku ciasta wykładamy farsz. Formujemy z niego równy prostokąt, a po bokach i na brzegach zostawiamy kilka centymetrów wolnej przestrzeni, żeby można było swobodnie zawijać paski. Teraz nacinamy boki ciasta. Robimy paski mniej więcej co 1,5 cm po obu stronach farszu. I teraz najlepsze – zaplatanie. Przekładamy paski naprzemiennie z lewej i z prawej strony na środek, tworząc efektowny warkocz. Nie musi być perfekcyjnie, ważne, żeby paski dobrze się trzymały i zakrywały nadzienie. Gotowy warkocz smarujemy rozkłóconym jajkiem z wierzchu, dzięki temu po upieczeniu będzie pięknie rumiany i błyszczący. Wycinamy nadmiar papieru do pieczenia wokoło ciasta, żeby łatwo zmieściło się w szufladzie i delikatnie przekładamy całość do airfryera. Pieczemy przez 15 minut w 170 stopniach. Po tym czasie zaglądamy do środka i sprawdzamy spód ciasta. Jeśli jest jeszcze miękki, ostrożnie przewracamy warkocz i zapiekamy dodatkowe 2-3 minuty w 200 stopniach. Dzięki temu uzyskamy idealnie wypieczony spód i równomiernie chrupiącą skórkę z każdej strony. Po upieczeniu dajemy mu chwilę, żeby odpoczął. Wystarczy kilka minut, aby nadzienie się ustabilizowało, a ciasto nie łamało przy krojeniu. Warkocz można kroić w grube plastry i podawać na ciepło lub na zimno. W każdej wersji smakuje fenomenalnie.
Świetnie sprawdzi się z prostym dipem na bazie jogurtu, z dodatkiem czosnku i cytryny albo jako część większego talerza z sałatką z rukoli, oliwek i pomidorków. To też świetna baza do modyfikacji. Możesz dodać oliwki, szpinak, suszoną cebulkę albo odrobinę ostrej papryki, jeśli lubisz wersję bardziej wyrazistą. A jeśli zrobisz całą porcję z pełnego ciasta francuskiego, po prostu podwój farsz. Sprawdzi się idealnie. Pełny przepis znajdziesz w opisie filmu oraz jak zawsze na naszej stronie airfryer-przepisy.pl. Jeśli lubisz takie efektowne, ale banalnie proste dania z ciasta francuskiego, koniecznie daj nam znać w komentarzu. Mamy sporo innych przepisów w zanadrzu. Zostaw łapkę w górę, suba, komentarz i do zobaczenia w kolejnym pysznym przepisie z airfryera. Jak zawsze, smacznego!